Ale można używać też do bułki, skoro dzisiaj robię. I wiadomo, że nasz twaróg trzeba mielić albo gniatasz tutaj widelcem.
Hasta la vista. Pękamy!
Idziemy dalej. Siemię lniany.
Pękamy!
I od razu dodaję dwa jajka.
Aaaa!
Proszek do pieczenia, bo w końcu to będzie bułka. Niech rośnie trochę. I słonecznik nieprażony. Formujemy nasze bułki.
Błagam cię, no.
Mam tutaj takie rynka. I co? Jedna łyżka. To będzie miało jakiś centymetr. Cztery bułeczki. Już wkładamy do piekarnika. sto czterdzieści pięć stopni. Pójdziemy dalej, bo nie skończyłem jeszcze. Co mam tutaj? Cebulę, szalotka. Jak chciałbym to robić w piórach?